Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w ten sobotni poranek. Zaczął nam się weekend. Dzisiaj szóstego lipca. Kochani, na początku wspomnę, że dzisiaj mamy nów księżyca w znaku Raka. Bardzo dobry dzień na odcięcie wszelakich negatywnych rzeczy, które nam nie służą. Związków, osób, emocji, wszystkiego, co chcemy od siebie odrzucić, wszystkiego, co jest już nam niepotrzebne. Jeżeli chcecie wiedzieć, w jaki sposób odciąć od siebie to wszystko, zapraszam Was na filmik, który umieściłam na swoim kanale wczoraj, ale też oczywiście na naszą grupę Doświadczać Duchowość. Mam nadzieję, że ten dzień będzie dla Was cudowny, piękny i radosny, że w końcu odpoczniecie, naładujecie się pozytywną energią. Spójrzmy teraz, co takiego chce nam przekazać nasza talia tarota na ten cały sobotni dzień. Kochani, dzisiaj dziewiątka buław. Karta mówi nam, że potrzebujemy odpoczynku. Kochani, dzisiaj a, ta sobota może być takim dniem, gdzie będziemy chcieli się troszeczkę wycofać. Będziemy czuć się zmęczeni, przeciążeni um, i tacy niespokojni. Możemy czuć trochę smutku, trochę żalu, możemy czuć się bardziej samotni. Możemy czuć się tak, jakbyśmy stoczyli jakąś wielką walkę i po prostu teraz potrzebowali nabrać sił witalnych i odetchnąć. Pozwólmy sobie na to, ponieważ no, zawsze jest potrzebny nam taki dzień na mm, relaks, na odpoczynek i na doładowanie baterii. Tym bardziej, że dzisiaj mamy nów, który wzmacnia pewne e, odczucia, e, pewne rzeczy e, z, w ciągu dnia, pewne rzeczy z naszego życia. Także dajmy troszeczkę na wstrzymanie, wyluzujmy i pozwólmy swojemu organizmowi, ale też swojej duszy chwycić troszeczkę oddechu i odpocząć. Kochani, dzisiaj także, to jeżeli chodzi o te kwestie duchowe, natomiast dzisiaj możemy także czuć się fizycznie zmęczeni. Karta w pozytywnym aspekcie może mówić o tym, że po prostu przemęczymy się fizycznie, możemy uprawiać jakieś sporty, takie, które nas troszeczkę przeczołgają, przeczołgają, mówiąc kolokwialnie. Możemy ciężej popracować, czy to w ogrodzie, czy to w domu. Także będziemy potrzebować <laughs> znowu tego odpoczynku i wytchnienia. Kochani, dzisiaj możemy odczuwać też taką konieczność postawy obronnej, braku zaufania. Możemy na kimś się zawieść. Gdzieś to zaufanie zostanie nadruszone i my będziemy chcieli uciec po prostu od tej osoby, która gdzieś tam nas skrzywdziła, tudzież potraktowała nie tak jak trzeba, która nas zawiodła. Ale pamiętajcie, że każde doświadczenie jest po coś, każde doświadczenie czegoś nas uczy. Jeżeli nawet mamy taki słabszy dzień, jeżeli ktoś nas zranił, jeżeli ktoś nas okłamał, oszukał, to wyciągnijmy z tego lekcję. To nie świadczy o nas, to świadczy o tej osobie. Owszem, boli, ale postarajmy się nie rozpamiętywać tego, tylko zapytać się siebie, po co mi to było, czego miało mnie nauczyć. Jeżeli dostaniemy tą odpowiedź, to spróbujcie na przyszłość w takich podob- albo w takich samych albo podobnych okolicznościach po prostu zastanowić się, co mogę z tym fantem zrobić, jak mogę podejść do danej osoby i czy warto rzeczywiście obdarzać ją zaufaniem. Tyle, kochani, jeżeli chodzi o kwestię tarota. Spójrzmy teraz, jaki kamień dzisiaj nam pomoże, jaki kamień może nas dzisiaj wesprzeć w tym no, takim wyczerpującym, powiedziałabym, dniu. Dzisiaj, kochani, krwawnik, inaczej heliotrop. Ja nie wiem, czy tutaj będziecie widzieć tak dokładnie. Jest to taki ciemnozielony kamień z czerwonymi kropeczkami. Zieleń to chalcedon, natomiast te czerwone kropeczki to nic innego jak czerwony jaspis. W średniowieczu wierzono, że te czerwone kropeczki to krew Chrystusa. <laughs> Wierzono, że ten kamień jest cudowny, że potrafi zbliżyć nas do Boga. Co ciekawe, też bardzo pięknie ten kamień pasuje do dnia dzisiejszego, ponieważ wierzono, że Chrystus poprzez cierpienie, poprzez to swoje, te swoje takie trudne dni, ciężkie dni, odkupił świat. Zobaczcie, jak bardzo symbolicznie możemy to porównać, kochani. My też swojego w pewien sposób, może inaczej, w pewien sposób przez swoje cierpienie odkupujemy pewne rzeczy. I tu już nie mówię nawet o karmie, ale uczymy się na tym, co nas boli, na tym, co nas zabolało i odradzamy się na nowo. Ale przejdźmy do kamienia może. Co jeżeli chodzi o kwestie duchowe? Heliotrop dodaje nam niesamowitej odwagi i siły. Sprawia, że znowu zaczyna nam się chcieć w momencie, kiedy jesteśmy przemęczeni, sfrustrowani. Jest idealnym minerałem dla osób, którym już się nic nie chce. Są tak zmęczeni pracą i w tym wszystkim, co wokół, że najchętniej wszystko rzuciliby w kąt. On dodaje nowej energii, siły i takiej mm, świadomości, że właśnie to było po coś. To czegoś mnie nauczyło. Teraz powstanę jak ten Feniks z popiołów, jak ten Chrystus i odrodzę się. Jaśniejszy, piękniejszy e, i lepszy. Co jeszcze, jeżeli chodzi o kwestię duchowości? Kochani, e, rozjaśnia myśli, e, sprawia, że pozytywniej patrzymy na otaczający nasz, nas świat. Bardzo ładnie podbudowuje naszą taką mentalną stronę, wspomaga pozytywne wibracje, sprawia, że zaczynamy czuć się lepiej, że zaczynamy widzieć nawet w tych złych doświadczeniach coś dobrego, coś, co przydało nam się, aby się rozwijać i aby przejść dalej do czegoś lepszego. Oprócz tego wszystkiego pomaga nam w podejmowaniu słusznych decyzji. W momencie, kiedy się wahamy, nie jesteśmy pewni, czy dobrze robimy, czy ta drogą, droga, którą wybraliśmy, jest dobra, odpowiednia, heliotrop nam w tym pomoże. Pamiętajmy jednak, że to nie działa na zasadzie wezmę kamień do ręki, nałożę biżuterię i od razu stanie się cud. Pracować z wszelkimi kamieniami trzeba zawsze troszkę dłużej. Co jeżeli chodzi o kwestię litoterapii, pomocy zdrowiu? Heliotrop działa praktycznie bardzo podobnie jak hematyt. Ze względu na jaspis, te czerwone kropeczki zwane krwią, krwawnikiem, kochani, pięknie oczyszcza nam krew, pięknie wspomaga wszystko, co związane z krwią, leczy anemię, wzmacnia serce, dotlenia bardzo ładnie organizm i krew, tamuje rany, takie otwarte, tamuje krwawienie, powoduje, że rany szybciej się goją, ale także cudownie odtruwa organizm. I tutaj kwestia filtracji, filtracji nerek, wątroba, trzustka, śledziona. To są najważniejsze te narządy, którym pomaga właśnie krwawnik. Jest też idealny dla osób, które mają problem z nerkami, a dokładnie kamieniami w nerkach. Potrafi wspomóc rozbić te kamienie i bez bólu pozbyć się um, właśnie tych kamieni z organizmu i bólu, jaki powodują. Jakie jest przesłanie heliotropu? Wzmocnij swoje siły witalne. Poczuj się silniejszy, mocniejszy. Tutaj może przywołam takie powiedzenie: co cię nie zabije, to cię wzmocni. Tak, kochani, każde doświadczenie, nawet to najgorsze, wzmacnia nas. Wyciągnijmy z nich lekcje i pozwólmy sobie sami stać się silniejszymi. Ja Wam serdecznie dziękuję. Życzę Wam tego, abyście rzeczywiście stali się silni, abyście świecili, abyście mieli siłę rozprawić się z wszystkimi problemami, jakie staną na Waszej drodze. Słuchajcie swojej własnej intuicji, a będzie dobrze. Pięknej soboty, kochani. Do usłyszenia jutro.